Hejka, z tej strony karollicious, witajcie na moim kanale. Uwaga, uwaga, w dzisiejszym odcinku idziemy jeść kawałek pizzy, który ma dwa fity, a mianowicie sześćdziesiąt jeden centymetrów. Czajcie to? Czyli to będzie takie duże. A no i co? My znajdujemy się poza Manhattanem na Yonkers, czyli wysoko, wysoko. Dzisiaj pogoda jest dość wietrzna, także mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. No i co? Idziemy chyba do środka. I to jest to właśnie za mną miejsce. W ogóle zobaczcie po moich włosach, jak wieje. No i co? Idziemy do środka testować. Chodźcie. Mamy. Także jak widzicie, to są to właśnie wszystkie kawałki pizzy, które mają dwie fity, tak jak mówiłam. No i co? Wybierzemy coś i widzimy się niedługo przy stoliku. To właśnie tam dzieje się ta magia i pan dla nas właśnie robi tego super slice'a. Can't wait, can't wait! Chyba mnie stąd wytoczą, moi drodzy. Zobaczcie, tak to wygląda. Tu mamy taki Hall of Fame <laughs> typowy dla e, maniaków gier hazardowych. Proszę bardzo. No i co? I mamy tutaj wyjście na zewnątrz. Patrzcie, to są kartony. Znalazłam ukryte przejście. Kartony wielkie na super slice'y. Nice, nice. A my ogólnie jesteśmy w takiej okolicy. Powiedziałabym, że dość pustej. Zobaczcie. Dookoła mnie tak naprawdę już nie ma nic, jest tylko autostrada. I tam znajduje się w ogóle jakiś taki hotel, w którym jest kasyno. I don't know. Jestem tu pierwszy raz, tak samo jak i wy. Tutaj widzimy, widzicie to w środku. Także co? Idziemy. Jedzonko zamówione. I czekamy. Właśnie wchodzi magia kamery. Pan powiedział, że mam za darmo wszystko. Tutaj film nie jest sponsorowany, także będzie szczera, honest opinia. Przed sobą mam dwa kawałki, które wzięłam dodatkowo tak naprawdę do tego jednego wielkiego super slice'a. I mianowicie mamy chicken bacon ranch, czyli kurczak z bekonem i chyba sos jakiś taki czosnkowy, ala, coś tego typu. I mamy kwadratowego slice'a i mamy tutaj kurczaka chyba w sosie marinara, czyli pomidorowym. No i co? Testujemy. Najpierw kurczakowy. Chrupnęło. Dużo mozzarelli. Ciekawe jak kurczak.
Fajna. Ser śmietanowy delikatny. Nie jest taki mocno czosnkowy. Przyjemna, przyjemna. A jak spód? I drugi kawałek, lecimy od razu, za ciosem. Ta lekko wysuszona. Mhm. I dużo oregano jest tutaj, czyli jest taka mocno aromatyczna, mocno ziołowa. Ja chyba fanką ziołową nie jestem. Także oddaję te slajsy moim towarzyszom podróży dzisiejszej. No i czekam z niecierpliwością na taką pizzę, takiego slajsa. Kolka, albo nie, nie kolka. Napój e, czarny, brązowy. Jak zwał, tak zwał. Jak zwykle nieodłączny element wszelkich fast foodów i mocno tłustego jedzonka. No i co uważacie? Jak te wasze dwa kawałki? Będzie czy nie będzie?
Przejdzie.
Warte czterdziestu minut drogi? <laughs>
Raczej nie.
Raczej nie. Czyli te dwa slice'y odgrzewane są, ale czekamy do tego dużego. Mam nadzieję, że poprawi statystyki restauracji. Idę po tego giganta. Oh yeah. Oh yeah. That's it?
That's it.
Okay, so.
Got it? All right, do your thing.
Exactly, I'm gonna be back. <laughs> Jak widzicie, a... Ej, serio, ona się nawet w, kam- w kadrze nie mieści. Naprawdę? Ona jest chyba połowę mnie, jeżeli <laughs> chodzi o, o wielkość.
Now that's a Karollicious pie. Slice.
Wow!
Ooh, that's a Karollicious slice.
You calling it?
There you go.
Nice, nice. Pan powiedział, że tak słyszeliście, że to jest to kawałek pizzy Karollicious, moim imieniem nazwał. Miło, miło, nie powiem, że nie. Wielkie, co? Ogólnie pan powiedział, że taką pizzą spokojnie mogą się najeść pięć sześć osób. Zależy od stopnia wygłodzenia i od stopnia, jak to powiedzieć, żeby to miło zabrzmiało, grubości ludzi. <laughs> Odnoszę pizzę, żeby nam pokroili i kroją ją standardowo na dwadzieścia kawałków. Raczej sporo, raczej sporo. Także ja oddaję, żeby nam pokroili i wracam już z pokrojonym. Oh.
Voila.
Awesome. And wait. It's probably do this. No worries. <laughs>
Enjoy it.
Thanks.
That's all that counts. Have fun with it.
Oh, oh, so I can share with you. <laughs> No i co wy na to? To jest w moim przypadku spokojnie trzy dni jedzenia. Ale wygląda elegancko. I w ogóle jak pachnie ładnie przez tą bazylię właśnie. I to chyba ten sos pomidorowy, jakieś pomidorki muszą być dobre na tej pizzy. No i przede wszystkim jest fresh made, czyli świeżutka prosto z pieca. No. Jeszcze parmezan jest posypany chyba na górze i skropiony jest oliwą. Nice. Nie wiem, od którego nawet zacząć square'a. Aha, aha. Mmm. Dobra. Zobaczcie. Świeżusia. Mozzarelki dużo, ładnie wypieczona pod, pod spodem jest. Nice. Mhm. Dobra jest passata pomidorowa. I czuć w niej takie prawdziwe pomidory. Odkładam was na bok. I patrzcie i podziwiajcie, co my jemy. No i co? Ta lepsza, bo świeża.
Cieplutka.
Mhm.
Smaczne. Bardzo dobry sos.
Sos pomidorowy, nie? Pomidory.
Słodkie pomidory.
Mhm.
Ciasto całkiem
Ciasto całkiem inne, ale jest grubsze.
Fajne.
Zobaczcie. To nie jest taka na cienkim cieście, no nie? Tylko takie wypieczone jest. Ale no.
wyrośnięte.
I chyba zabierzemy do domu, co? Połowę.
Zdecydowanie.
Mhm. I mamy szpatułkę do podważania. Chyba to monstrum nas pokonało. Zjedliśmy połowę. To i tak uważam, że dobry, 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 spory wyczyn, jak na nas. Zabieramy połowę do domu i będzie na jutro i na pojutrze. Who knows, who knows. Ale ogólnie pizza bardzo fajna, jest na trochę grubszym cieście. Sos pomidorowy słodziutki, ja bym osobiście dodała więcej czosnku do sosu, żeby był bardziej aromatyczny, bardziej taki wyrazisty. Ale co kto lubi, no judge. No i co? Chyba zaraz się widzimy w innym miejscu.
Tego wielkiego slice'a zostało nam tyle. Chyba jest to jakieś dziewięć dziesięć kawałków. Uważam, że i tak spora porcja nam została, tak jak powiedziałam. <clears throat> Już głos tracę od tego gadania. Fajna, fajna pizza. Jeżeli przyjdziecie tutaj, żeby sobie kupić tego super slice'a, jak najbardziej tak. To odgrzewane średnio, no bo wiadomo, one po prostu leżą w gablotce i tutaj panowie odgrzewają je. Ale ten super slice, jak macie na świeżo zrobiony, perełka, perełka. Także see ya w następnym e, miejscu. Chodźcie. No i co? Jesteśmy znów na Astorii na Queensie, a za mną jest Krispy Kreme i mają nową edycję limitowaną. Także chodźcie, idziemy. Zobaczcie na to. Enjoy. Nowy strój mają. Konkretny. A my przyszliśmy po to. Zobaczcie na tego gościa. A te oczy? Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Mamy przed sobą boksik dwunastu donatsików. Uwaga. Ładnie czy nieładnie? Wygląda apetycznie? <laughs> Mają teraz edycję Halloween. Podejrzewam, że po prostu jest tyle kolorów i będzie tutaj tablica Mendelejewa. No ale oczy jedzą, tak czy nie? Zabieramy się za tasting. I w międzyczasie czekamy jeszcze na kawkę oczywiście do pączka, tak? Pierwszy pączek. Jest to typowa oponka. I mamy na górze chyba coś a la M and M's. I mamy jakąś taką czekoladkę i chyba jest karmel na górze. Także nie ma co czekać. Mhm. Mm, not that bad, not that bad. Fajny. Ale ilość cukru jest duża. Kolejny, dokładnie taki sam. Oponka. Mm. W ogóle nie czuję żadnego innego smaku. Tylko cukier. No i zostały nam
The buy one, get one, yeah.
Dynia i Dom Strachów, moi drodzy. Dom Strachów może ściągniemy. To będzie marcepan, damy. <coughs> Mowy mi odebrało Patrykowi, bo on lubi takie rzeczy. Coś powinno być w środku, ale nie dokopałam się jeszcze.
Because you know how it's like free Halloween with the, can we do the um cheesecake one with that one?
Nie dla mnie. Mega słodkie. Takie na fest. Oh, I can take it. Thank you so much, sir. Thank you, thank you. Lecimy za ciosem.
Then imagine the ones on the
No i co? Dynka została. Dynka jest przekiutna, jak uważacie? Ja tak uważam. No i co? Z której strony będzie najbliżej nadzienia?
Thank you so much. Where you going?
Sam kolor wskazuje na smak tego, tak czy nie? Jest scary i spooky. Mm-mm. Nie dla mnie. Ja zostaję przy original oponkach. Mamy jeszcze z malinowym nadzieniem i z... O, patrzcie, tu aż wycieka. Halo, halo. I z cytrynowym. Dostaliśmy również nasze kawczyny, także enjoy. Zobaczcie, jaki nastrój zrobili. Dyskoteka. Mamy party przy pączkach, moi drodzy. Party hard. You don't have to lower it down. You don't have to.
Oh, I don't wanna mess, I know copyright.
Yeah.
I don't wanna mess up the video.
No, it's all good. It's party right It's awesome.
Right, guys? <laughs> Let you guys start getting on the tables and start dancing.
Exactly. Exactly. <laughs> Jak widzicie, nawet przy pączkach potrafią się tutaj ludzie bawić. Można, można. Bierzemy resztę donatów do domu. Na pewno się nie zmarnują. O, tam jedzie Lambo ładne, niebieskie. Nie wiem, czy będzie widać. Niech będzie. No i co? Donaty jak zwykle eleganckie. Klasycznie te glaze, czyli te oponki, bo te limitowane, tak nazwijmy to wiadomo, sztuczne jak jasna anielka, ale te oponki git. Także co, moi drodzy, tak się podobało, łapka w górę, zostawcie suba. Ja oceniam dzisiejsze restauracje na tamtą z tym slice'em, czyli to było Barn, co tam było, Barn Tower? Pizza Barn, chyba Pizza Barn. Coś takiego na Yonkers. Spoko, ale bierzcie to dużo tylko i wyłącznie tego jednego wielkiego slice'a, nawet na osiem na dziesięć, coś takiego, osiem i pół na dziesięć bym dała. Bo ja akurat wolę napolitańską pizzę. Donaty, klasa sama w sobie, ale tylko glaze, jak powiedziałam. Także co? See ya, buziaki i widzimy się w kolejnym kulinarnym miejscu. Bye!